Co programista wysyła dziewczynie na walentynki? Stringi. Cześć, tu Roman, witam w kolejnym odcinku mojego vloga. Wybaczcie tę romantyczną atmosferę, ale w niedzielę mamy walentynki i postanowiłem nagrać odcinek walentynkowy. I faktycznie będzie to odcinek o miłości, ponieważ chciałem się podzielić z Wami moimi odczuciami na temat tego, co kocham w pracy programisty. A jest tego sporo. Ale zanim to zrobię, to pokażę Wam szybko moje biurko, bo przywiesiłem obrazki w końcu. I przyszła reszta sprzętu, więc już mogę normalnie pracować i nagrywać dla Was kursy. No więc tak to wygląda. Pracuje się naprawdę wygodnie. Zresztą nie ma tutaj wielkich zmian względem tego, co było wcześniej, bo jest monitor dokładnie ten sam, który był, czyli Dell UltraSharp 27 cali. MacBook też jest praktycznie ten sam. Jedyne, co się zmieniło ostatnio, no to kupiłem iPada sobie z rysikiem, o którym Wam już trochę opowiadałem. Muszę uważać na te świeczki, żeby sobie włosów na ręce nie spalić. No, w każdym razie iPad jest super i dodatkowo jeszcze przyszła mi dzisiaj klawiatura, o którą pytało pierdyliard osób na Instagramie i oczywiście fajnie, że pytacie, bo ja lubię, jak mnie pytacie o rzeczy. Ja oczywiście bardzo chętnie się podzielę z Wami spostrzeżeniami, więc tak na szybkości tylko Logitech MX Keys. Świetna klawiatura, bardzo ciężka w ogóle, taka jest bardzo masywna, ale przede wszystkim jest bardzo wygodna. Jedyny minus to ta klawiatura numeryczna i przez to ta klawiatura jest strasznie długa. Muszę się przyzwyczaić po prostu do tego, że myszka nie jest już tak bardzo blisko ręki, bo po prostu muszę ciągle ten ruch wykonywać taki, żeby po nią sięgać. Natomiast ma to też swoje plusy, no bo tych klawiszy jest trochę więcej i pojawiły się też klawisze funkcyjne, które w innej konfiguracji by się po prostu tu nie zmieściły. I mam na przykład, nie wiem, odpalenie kalkulatora szybko, albo Spotlighta w macOSie, albo zrobienie screenshota, zablokowanie ekranu, więc jest tego naprawdę mnóstwo, a dodatkowo w połączeniu z myszką też Logitecha MX Masters 3, coś takiego, to combo po prostu działa świetnie, bo można sobie w takiej aplikacji od Logitecha ustalić na przykład gesty, które włączamy naciskając klawisz funkcyjny i na przykład przesuwając myszkę w lewo i wtedy coś się tam może wydarzyć. Więc jest to naprawdę fajne, ale największym plusem tych urządzeń jest to, że mamy przełączanie jednym guzikiem urządzeń, więc jak mam Maca i peceta na przykład, no to jednym guzikiem mogę się przełączyć do tego peceta. Tak samo z klawiaturą. Mam tutaj trzy guziki, mam podpiętego Maca, iPada, co jest bardzo ciekawe, i peceta. I na przykład jak chcę coś szybko zanotować na iPadzie, a nie chce mi się odpalać notesu w komputerze, to mogę po prostu jednym guzikiem się przełączyć na iPada, szybko coś zanotować, mieć to ciągle na ekranie iPada napisane i wrócić od razu do mojego kompa. W ogóle jak to odkryłem dzisiaj, to prawie wybuchła mi czaszka. Także bardzo mi się to podoba. I na pewno będzie to fajny feature dla wszystkich, którzy korzystali do tej pory na przykład z Apple Keyboard, która jest po prostu beznadziejna pod względem właśnie łączenia z różnymi urządzeniami, bo zanim się ją odparuje z jednego kompa i sparuje z drugim kompem albo z iPadem, to mijają wieki i w ogóle nie jest to jakoś super rozwiązane. No chyba że ona ma jakiś ukryty feature, którego nigdy nie odkryłem. Dobra, to tyle jeśli chodzi o tę klawiaturę. Skok klawiszy jest podobny jak w Apple'u, to znaczy jest po prostu dość niski, nie jest głośna ta klawiatura. Pisze się na niej trochę wygodniej niż na Apple'owej, bo te klawisze mają takie wgłębienia. Ciekawe, czy zrobię takie zoom. Tak vlogerzy zawsze robią, tacy profesjonalni. To działa? Nie umiem. Nie wiem, czy robi fokus na tę klawiaturę. W każdym razie te klawisze mają wgłębienia. I są takie trochę bardziej gumowe, więc jak się na nich pisze, to ma się wrażenie, jakby się biegało nie w tramkach, tylko w adidasach takich super przyczepnych. Jesteśmy tacy po prostu przybici palcami do tej klawiatury. Także spoko, fajnie jest. Koniec recenzji klawiatury. To nie miał być odcinek o recenzji klawiatury, no ale prosiliście, to mówię. No dobra, więc co moim zdaniem jest takiego super w pracy programisty? Co kocham w pracy programisty? Przede wszystkim mam wrażenie, że rozwiązywanie problemów, a bardzo często nawet pomaganie innym przez rozwiązywanie problemów. No bo jeśli tworzymy jakąś aplikację, to bardzo często po to, żeby komuś pomóc w czymś, żeby mu ułatwić jakoś życie. Jeśli naprawiam jakiś błąd, no to po to, żeby ktoś mógł zacząć z powrotem korzystać z naszego produktu. Więc bardzo często to jest właśnie u mnie tak jakoś uwarunkowane, że jakby tłumaczę sobie to w ten sposób, że moją pracą w jakiś sposób tam komuś pomagam. Oczywiście nie ma co porównywać pracy programisty do pracy na przykład pielęgniarek albo kogoś, kto zajmuje się naprawdę takimi już super ważnymi i poważnymi życiowymi rzeczami, ale mimo wszystko no, jest to po prostu jakaś tam moja wewnętrzna motywacja i po prostu w ten sposób do tego podchodzę, ale już samo rozwiązywanie problemów uruchamia w moim mózgu dużo takich procesów, które sprawiają mi po prostu przyjemność. Być może też przez to, że kiedyś pracowałem jako copywriter i po prostu moja głowa generalnie działa w taki trochę kreatywny sposób, no to to rozwiązywanie problemów przychodzi mi na pewno nie z łatwością, to nie jest to słowo, ale z przyjemnością, bo po prostu lubię podchodzić do tematu z różnych perspektyw, z różnych stron, atakować jakiś problem w taki sposób, żeby znaleźć najciekawsze rozwiązanie. Więc zdecydowanie rozwiązywanie problemów jest najfajniejszą rzeczą, którą doceniam i kocham w pracy programisty i bez tego jakby ta praca byłaby prawdopodobnie nudna. Bo wbrew pozorom praca programisty to nie jest wyłącznie pisanie kodu, Z czym większość ludzi to utożsamia. Bardziej to jest praca związana z myśleniem i właśnie rozkminianiem, rozwiązywaniem problemów, a pisanie kodu jest wynikową tego wszystkiego. To znaczy w końcu ten kod kiedyś musimy napisać, żeby zaimplementować jakieś rozwiązanie, ale moim zdaniem 80% pracy programisty dzieje się w mózgu, a 20% w edytorze kodu. Tak sobie to przynajmniej wyobrażam. Co nie zmienia faktu, że drugim punktem, który bardzo kocham, jest właśnie pisanie kodu, bo uważam, że kod generalnie jako zjawisko jest niesamowicie estetycznym i ciekawym zjawiskiem. Po prostu lubię patrzeć na kod, sprawia mi to przyjemność, to jak jest poukładany, ustrukturyzowany, jak różne języki w różny sposób podchodzą do zapisu właśnie tego kodu. Najmniej chyba ze wszystkich podoba mi się HTML. Oczywiście mówię o tych, których używają frontendowcy po prostu, których się używa u mnie w pracy, na moim stanowisku. JavaScript na przykład strasznie mi się podoba, jak jest napisany, znaczy jak się go pisze, ale też często potrafię się zachwycić po prostu jakimś językiem, powiedzieć: o, ale super wygląda ten kod. I bardzo często miałem tak na przykład z Pythonem albo z Go, mimo że ich składnia nie jest taka jak JavaScript, to znaczy Go jest trochę podobny, ale na przykład Python zupełnie nie i tam jakby zupełnie inaczej pisze się ten kod, opierając się na głębokości wcięć, nie mając żadnych średników ani tego typu rzeczy. Więc no, jest to bardzo ciekawe i na pewno jest to coś, co lubię w pracy programisty. Właśnie sam etap pisania kodu i też na przykład szukania czegoś, jak coś napisać, jak to napisać najlepiej, jak zaaplikować dobre praktyki, to wszystko jest bardzo ciekawe i to już jest taka ta bardzo rzemieślnicza praca w pracy programisty i uważam, że jest to po prostu fajna rzecz. Kolejne kilka punktów, które przygotowałem, w żaden sposób nie są związane wyłącznie z pracą programisty, ale są one tam obecne po prostu te punkty. I pierwszym z nich jest to, że bardzo często pracujemy z ludźmi o wiele mądrzejszymi od siebie. Jeśli trafiamy gdzieś do pracy jako junior, regular, zresztą te stanowiska nie mają żadnego znaczenia. Po prostu trafiając gdzieś do pracy, na pewno będziemy mieć do czynienia z kimś bardziej doświadczonym od nas. A przynajmniej tego Wam życzę, żeby trafiać na takich ludzi, no bo dzięki nim możemy się rozwijać. I dlatego to kocham właśnie, że jak trafiamy gdzieś i czujemy się najgłupszymi ludźmi w pokoju, to jest dobry znak, bo to znaczy, że w dość szybkim czasie będziemy musieli dobić przynajmniej do części tego poziomu, który reprezentują te osoby. Gorzej jak to my czujemy się najmądrzejsi w pokoju, bo albo jesteśmy burakami, albo po prostu nie mamy co robić w tej firmie, bo w żaden sposób nas ona nie rozwija, więc na to też trzeba uważać. Ale generalnie branża IT jest o tyle właśnie fajna, że bardzo często mamy do czynienia z niesamowicie kompetentnymi osobami. I kolejnym punktem, który chciałem tutaj zawrzeć, jest to, że nie dość, że te osoby są bardzo kompetentne, to jeszcze kultura pracy programistów bardzo często opiera się na takim wzajemnym szacunku, na dzieleniu się wiedzą i właśnie to jest też super, że Nie dość, że pracujemy z takimi osobami, to jeszcze bardzo możliwe, że będą to osoby, które będą chciały nam pomagać, będą chciały nas mentorować, które po prostu poświęcą część swojego czasu na to, żeby zadbać o to, abyśmy sami też się rozwijali, bo wiedzą, że inwestując własny czas w nas, w efekcie cały zespół będzie pracował lepiej. I w znakomitej większości przypadków, jeśli chodzi o programistów, których spotkałem na swojej drodze w pracy, właśnie tak było. Były to osoby na maksa otwarte, życzliwe. Nawet jeśli gdzieś tam, nie wiem, poglądowo się nie zgadzaliśmy czy coś, to zawsze w pracy na tym takim profesjonalnym poziomie można było pogadać o czymkolwiek związanym właśnie z programowaniem i gdzieś tam dojść do wspólnych wniosków albo się czegoś mądrego nauczyć. Więc jest to naprawdę bardzo fajna rzecz. Kolejnym punktem, który jest trochę powiązany z pierwszym punktem, czyli z rozwiązywaniem problemów, były rozmowy z klientami i planowanie projektów, estymowanie projektów, ocenianie tego, jak ma wyglądać scope tego projektu, tworzenie tego scope'u razem z klientem. To jest coś, co robiłem przez 2 lata w NetGuru i po prostu sprawiało mi to ogromną frajdę. Oczywiście w Hotjarze już tak to nie będzie wyglądać, bo tam moim klientem jest po prostu Hotjar. Co nie zmienia faktu, że klient wewnętrzny też potrafi być bardzo wymagający i tam też zdarzają się tego typu rozkminy, tylko na trochę innym poziomie. To już nie będzie takie od zera, tylko to będzie bardziej już planowanie produktu jakby wewnątrz firmy. Na razie oczywiście nawet nie mogę o tym myśleć, bo dopiero się wdrażam i w większości rzeczy jeszcze nie wiem, jak tam działa. Natomiast mam nadzieję, że tam też tak będzie, ponieważ bardzo lubiłem tę perspektywę biznesową w pracy programisty. Oczywiście nie każdy może się w tym sprawdzić, nie każdy to lubi, niektórych ludzi to nudzi. Też w NetGuru nie mieliśmy jakiegoś takiego przymusu, że programiści muszą współpracować z biznesem i tam pomagać przy tych estymacjach, przy scopingach, przy product design sprintach i tak dalej. Ale ci, co faktycznie chcieli to robić, no to mieli taką okazję i uważam, że to bardzo rozwija, więc jeśli macie jakąś taką możliwość pracy na takim poziomie też w pracy programisty, to wyjdźcie chociaż sobie na chwilę z projektu i spróbujcie sił, bo rozmowa z klientem, doradzanie komuś z zewnątrz to jest coś, co bardzo rozwija i też trochę daje innej perspektywy osobie, która zajmuje się na co dzień faktycznie programowaniem w jakimś projekcie. Kolejną rzeczą, którą strasznie kocham w pracy programisty, a już zwłaszcza frontendowca, no bo tutaj najbardziej te światy się stykają, jest praca z designerami. Jakoś zawsze mi było z designerami po drodze, być może dlatego, że mój brat jest designerem i jakoś tak zawsze po prostu lubiłem ludzi, którzy się tym zajmują. Ale prawda jest taka, że właśnie pracując gdzieś w projekcie, zazwyczaj to właśnie z designerem dogadywałem się najlepiej z całego projektu, bo mogliśmy sobie pogadać trochę o różnych pomysłach, które mamy na aplikację, powymyślać jakieś nowe rzeczy, podejść do jakiegoś problemu i właśnie zaatakować go z kilku stron, zobaczyć, które rozwiązanie będzie najciekawsze. Więc zawsze jak gdzieś trafiam, to patrzę tylko, gdzie siedzi designer żeby sobie porozmawiać, bo prawdopodobnie będzie nam się po prostu spoko pracowało. No i dwie ostatnie rzeczy, o których wspomnę, to są rzeczy totalnie przyziemne, ale byłbym zasranym hipokrytą, gdybym o tym nie wspomniał, i jakimś idealistą, który po prostu mówi tylko o tym, jak jest pięknie od takiej strony umysłowej, jak to po prostu się dobrze czuje w tej pracy. A prawda jest taka, że no fajnie jest, jak człowiekowi w życiu jest wygodnie, więc praca zdalna to jest na pewno coś, co jest ogromnym plusem pracy programisty. I co fajne, właśnie branża coraz bardziej w stronę tej pracy zdalnej zmierza. To znaczy COVID trochę to wymusił, ale mam wrażenie, że sporo firm pozostanie jednak w tym modelu pracy zdalnej, przynajmniej takiej dobrowolnej. To znaczy, że ktoś będzie mógł sobie wybierać, czy jeździ do biura, czy pracuje zdalnie, ale mam wrażenie, że sporo firm zauważyło, że nie jest to jakiś wielki uszczerbek na produktywności, tym bardziej, że ja na przykład w pracy w domu jestem dużo bardziej produktywny niż w pracy w biurze, co nie zmienia faktu, że fajnie było czasami do tego biura pojeździć. Oczywiście tutaj na razie żadnego biura nie mam, więc siedzę w chacie, ale to jest też właśnie kolejny plus pracy programisty, że nie dość, że możemy pracować zdalnie, to możemy jeszcze pracować zdalnie dla zagranicznej firmy, więc tak naprawdę zarabiać tak jak ludzie w innych krajach Europy, a siedzieć sobie w Polsce. Więc jest to naprawdę całkiem fajna rzecz. Oczywiście różne firmy różnie do tego podchodzą i na przykład są takie firmy, które zatrudniając ludzi z Polski dopasowują widełki do polskich standardów po prostu. Na szczęście u mnie tam w Hotjarze tak nie jest i po prostu wszyscy dostają równe widły, nieważne skąd są, więc dla Polaków jest to na pewno całkiem fajna opcja. No i ostatnim punktem właśnie z tym związanym jest, sami wiecie co, czyli hajs po prostu. No ciężko by było o tym nie powiedzieć w tym odcinku. Na pewno jest to coś, co się kocha w pracy programisty, przynajmniej z tego względu, że wchodząc do branży IT, jak w żadnej innej branży mam wrażenie, albo w niewielu branżach, mamy możliwość bardzo szybkiego wzrostu naszych zarobków. No bo nawet jeśli startujemy jako junior w dobrej, fajnej firmie, która stawia na rozwój pracowników, to bardzo możliwe, że w przeciągu na przykład 5 lat dojdziemy do jakiegoś stanowiska, gdzie naprawdę będziemy zarabiać sensowny hajs. Czasami jest to dłużej, czasami jest to krócej, tutaj nie ma co generalizować, ale ogółem wzrost zarobków i też generalna taka średnia zarobków dla programistów w Polsce i za granicą jest naprawdę bardzo wysoka i bardzo zadowalająca, więc jest to coś, czego po prostu nie można zignorować w takim odcinku. No i to by było na tyle. Jestem ciekaw, co Wy kochacie w pracy programisty, jeśli już pracujecie jako programiści. Jeśli nie, no to dajcie znać, jakie macie wyobrażenie i co wydaje Wam się, że byłoby dla Was najfajniejsze właśnie w pracy programisty. Na pewno niektórzy napiszą, że hajs i jakby nie mam z tym problemu. Pobudki ekonomiczne istnieją, tylko że jak już się jest programistą, to warto też lubić coś innego jeszcze w tej pracy niż tylko pieniądze, no bo to nie jest praca, która da radość wszystkim i da wszystkim satysfakcję. Trzeba mieć, mam wrażenie, trochę specyficzne podejście do życia, a przede wszystkim do pracy, no bo to, co mówiłem o rozwiązywaniu problemów, bardzo często w praktyce wygląda tak, że jest to po prostu rzeźbienie w gównie, po prostu, bo mamy jakiś błąd, którego nie możemy znaleźć przez 2 dni I na pewno sporo osób może coś takiego demotywować. Trzeba to po prostu lubić. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym. Życzę Wam udanych, fajnych walentynek. No i tyle. Na razie.